Kuszy nie będę używać, bo kusza długo się przeładowuje.
Tak jak my, wciąż sterują nimi ręcznie, polegając na konsolach i algorytmach.
Za mało danych.
Ciągle mamy za mało.
Dobra, suchar, czyli tak, co mówi pani z geografii rano do mapy. No, wie ktoś czy nie? To ja wam powiem. Pani z geografii z samego rana do mapy mówi: witam państwa. I co? Zajebisty. O nie! Kot leży tutaj, czekajcie. Zaraz. Spróbujmy. Polecam się.